Witam was, ja jestem Invictus, a to jest kolejny odcinek z Timber and Stone. Tak, i tak w ogóle pomyślałem sobie, że na jakiś czas odstawimy Timbera, bo niezbyt dużo się nie dzieje, no. Nie ukrywajmy, zobaczmy w ogóle, czy mamy coś w resources. Tin or copper. Mamy jeden copper, super, nic z tego nie zrobimy. Tak, właśnie między innymi przez ten update, mm, który był ostatnio. Mnie odechciało mi się grać w Timbera. Może jak będzie jakiś nowy update, to wrócimy. Ale na razie zawieszam serię. Jeszcze to będzie chyba ostatni odcinek na jakiś czas. Bo po prostu odechciało mi się grać, wam pewnie odechciało się oglądać, bo nuda, no nic się nie dzieje, no nic nie mogę zrobić, żadnych y, żelaznych rzeczy, nie mogę zrobić żadnych pochodni, nic, drzwi żelazne, ani nic nie mogę zrobić, kompletnie. Bo mm, możemy wykopać brązu, be, be, nie możemy wykopać koperu, czyli miedzi. Bez miedzi nie zrobimy brązu, bez brązu nie wykopimy, nie wykopiemy żelaza. Bez żelaza nie, nie będzie życia ogólnie na tym świecie. Także w ogóle ile owiec się zrespiło. E, Tak, także po prostu znudziła mi się gra troszkę, bo cały czas to samo. Nie chce mi się nic już w to grać zbytnio, bo cały czas y, odcinek za odcinkiem y, zbudujemy kawałek muru. Oczywiście y, podczas każdego odcinka dziesięć razy wyjść, y, reset gry, bo postacie się bugują. Y, kopacz kopie i nie może wykopać tego ostatniego kopra. I cały czas to samo, nie? Tylko najciekawsze, co się dzieje w odcinku, wybudowanie chyba trzydziestu czterdziestu kostek muru. I tyle, cały odcinek. Bo nic więcej oprócz tego muru nie mogę zrobić, bo miasta na razie budynków nie mam zamiaru budować, bo i tak nie wiem, gdzie to ma być, zresztą podstawą jest mur. Mm, Bo domki nas zbytnio nie ochronią. No a żadnych innych rzeczy nie mogę zrobić, żadnych wojowników ni ani nic, bo nie będę marnował, kurde, żadnych rzeczy innych niż jak koper, zresztą nawet kopra nie mamy. Nie możemy zrobić nawet głupiego food barrelu. Bo nie, po prostu. Bo nie ma w nim nic. Bo nie mamy raczej brązu czy czego tam, co jest potrzebne do tego. Yy, nie wiem, no. Na cheatów raczej nie chcę ko- używać, więc nie szczytuję sobie miliard ironu. Yy, więc po prostu. Tak, ale yy, także Timber and Stone nie będzie jakiś czas. Tego Timber and Stone'a widzicie w piątek. Yy, także z- powinien- wrzucam po prostu w piątek go. Także to jest Timber and Stone na jakiś czas, ostatni odcinek, nie wiem na ile. Miesiąc, dwa miesiące, zależy. Yy, kiedy wyjdzie kolejny update i czy będzie ciekawy.
Yy, tak. Yy, I co jeszcze? W zamian za Timber and Stone, jako że Timber and Stone jest jako taką strategią, to dobrze byłoby w zamian tego, w zamian za to ogarnąć inną strategię. Tak. Jaką strategię? Mianowicie Empire Earth dwa. Czyli Empire Earth... Empire Earth... To się wymawia? Em- Empire Earth the Second, czy jakoś tak. Empire Earth dwa. Dlaczego nie trzy? Bo trz- trójka się jednym słowem się po prostu pała i w ogóle nie chcę grać w to gówno. Dwójka będzie pełna wersja, tak niedawno się dorwałem do pełnej wersji. Tak to cały czas na demówce jechałem, tam w ogóle jak miałem chyba osiem lat, to zacząłem grać w, w Empire Eartha dwa. Ej, to nie jest jakaś taka gra, kurde, to był Settlers jeden, że piksele chodzą. Tylko ma w miarę dobrą grafikę i w ogóle. Można grać przez multiplayer, więc będzie Empire Earth, będzie... Będą tak naprawdę dwie serie z Empire Earth, ale nie będą pojawiać się naraz, czyli po prostu tak jak teraz mam siedem gier, z których nagrywam, no to jedna gra dziennie i nie będzie tak, że jedna każda gra w inny dzień. Mm. I nie będzie coś takiego, że w, na przykład w poniedziałek będzie Empire Earth kampania, a we wtorek będzie Empire Earth y, multiplayer. Tylko będzie albo to, albo to, tak? Zależy, jak mam internet i jak mam ochotę. Pierwszy to będzie raczej multiplayer. Nawet dzisiaj chyba to nagram, bo mam ochotę mm, po prostu pograć, dawno nie grałem. Yy, tak, także będzie się pojawiać multiplayer, będzie się pojawiać kampania. Jest to fajna gra, naprawdę, bardzo fajna, wciągająca dość. Mm, też StarCrafta dwójkę ściągam, yy, demo, w sensie starter. Będę mógł grać Terranami, będę miał chyba cztery czy pięć misji singleplayerowych. I ogr- jakieś tam ograniczone opcje z multiplayer i będę mógł grać tylko Terranami. Ale to mi nie przeszkadza, bo Terranie to jest tak naprawdę początek gry. Także będę mógł się pouczyć trochę na Terranach. Mm, także będzie fajnie. Może ze StarCrafta też coś nagram. Taki, nie wiem, taki trochę jak z Team Fortressa wtedy nagrałem, taki jakby specjal troszkę, taki po prostu se nagram i tyle, to nie będzie jakaś seria, że będzie się pojawiać cały czas. Tylko po prostu będę miał ochotę, nagram. Yy, tak, nie mam StarCrafta dwójki o pełnej wersji, bo pełna wersja, jakbym chciał kupić jeszcze dodatek Heart of the Swarm, który jest tak naprawdę podstawą, bo teraz raczej mało ludzi gra w StarCraft dwa Wings of Liberty, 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 nie, nieważne. Po prostu ludzie w to już raczej nie grają, bo to jest jakaś taka troszkę starsza wersja. Czy my nie mamy...
Brików. Mamy. Aha, nie ma jeszcze co budować chyba. Dobra, gra się zapisuje. Yy, także po prostu yy, nie chce mi się nagrywa, nie chce mi się kupować Wings of Liberty. Tak, przepraszam za cięcie, ale no tak, jakieś wyszło. Także Wings of Liberty i tak będę musiał kupić. Dobra, mm, kolejne cięcie oczywiście musiałem zrobić. Ale takiego wyszło. Yy, tak, yy, także Wings of Liberty i tak będę musiał kupić, tak czy tak. Do Heart of the Swarm, ale nie będę... Nie no, może kupię oso yy, osobno. Zobaczę. Yy, ale Wings of Liberty niestety nie ma na Steamie, więc nie mogę, nie mam co liczyć na jakąś przecenę. Aha, nie ma toolsów. Mm, nie mam co liczyć na jakąś przecenę, więc będę musiał po prostu pozbierać kasę, a to jednak kosztuje trzydzieści eurosów. Yy, chyba że macie jakieś strony, gdzie taniej jest. Heart of the, yy, StarCraft dwa Wings of Liberty. Yy, tak, żebym skorzystał, jeśli byłaby szansa na tańszy zakup i oczywiście oryginalny, a nie tak jak było kiedyś z Minecraftem, że ludzie sprzedawali klucze za pięć złotych na Allegro i po miesiącu banowali ci konto, yy, ci z Mojangu. Tak, oczywiście cały czas ktoś musi mi przeszkadzać w nagrywaniu. Ale dobra. Yy, tak, StarCraft. Chciałbym StarCrafta. Kurde, nawet nie wiem, ile już tych cięć zrobiłem, ale dobra. Mm, niedługo będziemy kończyć, bo nie chce mi się grać w to już. Także tak po prostu mała informacja dla tych, co oglądają Timber and Stone'a. Timber and Stone'a na razie nie będzie. Zamiast to będzie Empire Earth. Do Timber and Stone'a pewnie, pewnie powrócimy, ale za jakiś czas dopiero. Mm, tak, StarCrafta ściągam, może coś z tego nagram. Yy, tak, i to chyba tyle w sumie. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Reszta serii będzie się pojawiać, no Evil Islands, którego zaniedbałem ostatnio. Yy, Fable, Don't Starve i inne gry. Po prostu one będą. Oczywiście chyba, że skończą się, takie, tak na przykład jak Evil Islands albo Fable, bo one mają fabułę i one się mogą skończyć. Także mm, tylko w sumie te dwie gry na razie mogą się skończyć, ale zamiast niej mam inne. Między innymi Gothic, Wiedźmina i nie wiem, w sumie bym musiał pomyśleć, co jeszcze mógłbym nagrywać.
Mm, tak Empire Earth też może się skończyć, bo to też jest trochę fabularna, tam jest kampania koreańska, niemiecka i tak dalej, także też się skończy. Tak, ale... O, jeszcze Harry Potter, właśnie. Yy, ale Harry'ego Pottera na razie nie będę zaczynał. Bo nie mam ochoty też na Harry'ego Pottera. Na razie mam Evil Islands i yy, Fable. No i jeszcze Empire Earth będzie taka troszkę mniejsza, taka troszkę strategia zamiast Timbera. No to nie będzie taka jakby główna seria, taka fabularna. Mm, tylko taka sobie pogram. W ogóle idzie handlarz. Dobra, ale my zakończymy chyba odcinek w tym momencie. Także komentujcie, subskrybujcie yy, i do zobaczenia. Ja zaraz nagram też Don't Starve'a i Evila. I potem mm, zrenderuję je. Jak się zrenderują, to nagram Empire Earth na poniedziałek, multiplayer. Mam nadzieję, że uda mi się. Bo sam jeszcze nie wiem, jak wygląda multiplayer, bo jeszcze nie grałem. Także chcę zobaczyć, jak to wygląda. Yy, czy łatwo jest zawierać sojusze z innymi graczami i tak dalej. Bo z N P C to wiadomo, no on po prostu zawsze, mm, zwłaszcza jeśli mu dasz hajs. A gracz to nie wiadomo, bo jemu może się to nie opłacać, bo nie wiem. Bo wie, że my jesteśmy słabi, nawet jeśli mamy nie wiadomo ile hajsu, to nic z tym hajsem nie zrobimy, z tymi surowcami. Zbytnio, bo jednostki się aż tak szybko nie budują, a jeśli wróg ma tyle, bardzo dużo jednostek, no to no po prostu może mu się nie opłacać, bo może być, nie wiem, źle położony, że ma bliżej do wroga. Jeśli podbierze z nami pakt, to wróg go podbija, wie, że my mu nie pomożemy i tak dalej, także chcę zobaczyć, jak to działa. Dobra, ale ja się z wami żegnam. Hej!